Yeah, taking these chances. They wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them off for ransom.
Siemano dla M M A kropka P L, Adam Lewicki, a ze mną Saszka. Siemanko.
Siema.
O, Saszka, trochę coś tam dymiło na tej scenie.
Nie specjalnie, ale ten chujek wie, co powiedzieć, żeby mnie wyprowadzić.
A, czyli ciśnienie ci się podniosło.
No bo tak jak mówię, no ja nie lubię, kiedy po prostu ktoś już przekracza granice, bo ja prywatnie z nim, no już nie pamiętam, czy pisałem się, czy głosówki mu nagrywałem, żeby kurwa, jak mamy jakiś konflikt, to załatwiamy to między sobą, a nie już po prostu zaczyna dla atencji zaczepiać już moją kobietę. Ja mu po prostu powiedziałem, że jak ma konflikt ten się zostać rozwiązany tylko na Fame M M A i o tym sobie zapominamy, no to kurwa nie powinien wchodzić po prostu już tak jakby na mój prywatny teren. On kurwa przekracza ten granic, tą granicę za każdym razem.
Rozmawiałem z Krychą przed chwilą, to mówił, że to właśnie e, dziewczyna zaczepiła go najpierw.
Tak, a powiedział, jak, jak zaczepiła?
Nie.
No to już mówię. E, na post pod Fame M M A, gdzie był Krycha, ona skomentowała, że on jest niefotogeniczny. Ona napisała to, wiesz, to kurwa możesz ty być niefotogeniczny, ale to nie znaczy, że jesteś brzydki na przykład, nie? To zna, to ma, on jakby, widzisz, on jest na tyle debil, że u niego ta jego anarchia, jak on kiedyś powiedział w naturze, wiesz o co chodzi, że nie hierarchia, a anarchia. Tak samo u niego chyba i ta fotogeni-, fotogeniczny, to od razu on sobie myśli, że on nie zna po prostu znaczenia słów. On nie zna znaczenia słów i ma sprutę do każdego, kto po prostu jakoś powie, a to, a to brzmi dziwnie i on myśli, że to kurwa go ktoś obraża, nie? No i on właśnie za te zdanie konkretnie się wkurwił, wychodzi na to, skoro zaczął tam różne brudy wyciągać o mojej dziewczynie, wyzywać ją tam, nie wiem, od dziwki, kurwa, od e, suki, e, że mam ją kurwa jakoś uspokoić, to kurwa w ogóle pojebany człowiek, ale co najważniejsze, że wchodzi, no kurwa, to nawet nie, nie wszedł na rodzinę, szczerze mówiąc, ja nie wiem, czy ja bym, czy ja bym tak zareagował jakby jakoś tam na rodzinę, czy tam pierdolę, bo ja wiem, że połowa ludzi sobie kurwa nie mają zasad, kurwa i pozwalają na dużo, ja nie będę aż za, za każdego kurwa jakoś, wiesz, przekraczał też swoje granice, żeby kurwa mieć potem problemy, bo ktoś kurwa nie ma własnych zasad. Ale kobieta dla faceta to jest naprawdę, dla mnie na przykład to jest w ogóle jest na pierwszym miejscu. Dla mnie to nie jest na drugim miejscu, dla mnie to jest na pierwszym miejscu. I ten kurwa pierdolony chuj zaczyna akurat jeździć jeszcze na kobietę, kiedy ja bym zrozumiał, jakby on chciał mieć walkę ze mną i by znalazł, i by, i, i by szukał metody, żeby jednak ze mną mieć tą walkę, nie? A przecież jest ta walka. Ja sam chciałem z nim się napierdalać, bo go sam wypatrzyłem, że jest taki zjeb, kurwa, tak się pajacuje, bla, bla, i ja mu po prostu udowodnię, że kurwa te jego trzy jeden, kurwa, czy ile tam on ma, kurwa, że po prostu nic nie warte, jeżeli człowiek jest niepełnosprawny, taki jak on. I ja od zera zacznę trenować i mu to udowodnię. No to ja przecież z nim chciałem się napierdalać. Po co on kurwa zaczął wchodzić już tak głębiej kurwa jeszcze na moją dziewczynę? No to jest odpowiedź. Przez to, że potrzebował atencji, tak jak ona dobrze stoi na Instagramie, sporo tam ma, pochodzi z Love Island, tak jakby, i kurwa wiedział, że jeszcze mu jakieś dodatkowe jeden, dwa lajka padnie, a mu ni chuja nie pada, bo kurwa piąty raz ma walczyć, a ma kurwa nadal swoich ledwie naciągniętych siedemdziesiąt k. Jak już ktoś ma, żyje atencją, no to przynajmniej rób już wszystko dla tej atencji, ale to co da, to daje tą atencję, a nie po prostu, że mówią debil, a kurwa nijakiego poklasku nie ma. No,
E, mhm. A jak skomentujesz to, co mówił na konferencji, że tak naprawdę ty jesteś tu dzięki niemu?
że on to powiedział.
No tak powiedział.
No właśnie, ja bym naprawdę, no bo jest tak, ktoś stara się obronić się w taki sposób, że powiedzieć pierwszy, żeby jak powie druga osoba, to już nie będzie, że powtarza. Bo ja bym powiedział, że to on tam jest, kurwa, dzięki mnie. Nie to, że chodzi, że jest tam jako fighter, a to, że teraz zaistnieje akurat dzięki mnie, bo
A że dzięki tobie zrobi się o nim ponownie głośno, o to ci chodzi?
tak, on, o nim już jest głośno. Jest przez to, że kurwa zacepia cały czas e, Don Kasjo, przez tak jak ja od Don Kasjo, tak jakby pod skrzydłem Don Kasjo wszedłem ja, to już jest automatycznie i on po prostu bardzo dobrze wie, że teraz akurat na podstawie nas dwóch, on za każdym razem że powie kurwa coś tam jeszcze o Don Kasjo. Zobacz, my mamy z nim konflikt, Kasjo już tam siedzi, już nawet kurwa nic w ogóle na tyle ma go głęboko w dupie, że już nic, ale mu i tak trzeba kurwa te słówko gdzieś coś tam powiedzieć, bo on naprawdę myśli kurwa, że kiedyś coś się wydarzy, że on dostanie tą walkę z Don Kasjo. On wie, że nie dostanie, on po prostu pierdoli, bo wtedy jest, wiesz, ktoś mówi, że o, ten ziomek chce zawalczyć z Don Kasjo, a on po prostu ma prawo tak mówić i ktoś myśli, że on jeszcze jest jakiś odważny, bo ma prawo kurwa powiedzieć, że on chce walkę z Don Kasjo. To jest po prostu debil, bo jest, są ludzie, którzy wiedzą, że nie będą mieli walkę i po prostu to sobie wiedzą, a są ludzie, którzy wiedzą, że nie będą mieli walki, ale jak będą krzyczeć, kurwa, no to przynajmniej coś tam, nie wiem, się pokręci dookoła nich. I to jest właśnie ten mefedroniarz i nadal mówię, że na, kurwa, jego taktyka jest tak debilna, że on po prostu nie widzi rezultatu z tego. No ile, kurwa, pięć naprawdę, piąty sezon, kurwa, Fame M M A, że ma teraz piąty raz walczyć, kurwa, a mu nic, nic nie idzie, ludzie go coraz bardziej nienawidzą. No kurwa, no to jest naprawdę, ja, ja bym się załamał, ja bym miał mocną psychikę, ja bym się załamał, także może faktycznie, pomimo, że mówię, że on nie ma psychy, to może jednak coś tam kurwa ma, tylko wyjątkowo inną.
A nie boisz się, że to jest zawodnik U F C i zmierzysz się z wielkim zawodnikiem U F C?
Kurwa, jestem zachwycony, jestem zachwycony, przecież to mi tyle, to mi, tak moją pewność siebie podniesie jeszcze wyżej. Najebać kurwa zawodnika U F C, no i bez tego U F C w ogóle ziomka, który ma rekord trzy jeden, to już jest mi przyjemność. Naprawdę, ja bym, chciałem powiedzieć, ja bym nie trenował pod e, jakiegoś e, takiego zerowego e, zawodnika, ale
Czyli tak się czujesz na siłach, że jakby ktoś wyszedł zero zero, to Myślisz, że mógłbyś tak o z marszu, z, y, idziesz sobie ulicą, biorą cię i możesz walczyć?
No właśnie chciałem tak teraz powiedzieć, ale teraz przypomniałem, że przecież ja i pod niego nie trenuję też. Już ostatnich dwa tygodnie żadnego treningu nie zrobiłem.
No ale do gali jest jeszcze dużo czasu.
No jest, ale wiesz, no teraz okres przygotowawczy to jest okres ten, dwa trzy miesiące, kiedy ty wjeżdżasz na pewnej piździe, nie? Na treningi. No a ja akurat czuję, ja czuję, czuję się na tyle pewnie, że mówię, no ja pozwalam sobie, mam do siebie pretensji, ale z czegoś ta, to wy, wynika, że ja pozwalam sobie dwa tygodnie nie zrobić żadnego treningu M M A.
Ale słuchaj, Saszka, przeprowadzając tutaj wywiady przed wieloma galami, podczas gal, często zawodnicy tak mówili, ja jestem pewny siebie, nie muszę trenować, a później po e, walce były inne gadania. No jak, jak się do tego odniesiesz?
Nie biorę pod uwagę w ogóle, że mogę przegrać, nie przez to, że tak jakby nie chcę wizualizować, nie chcę tam jakoś, wiesz, żeby to pojawiła się taka myśl. Ja sobie po prostu też zdaję sprawę, że może takie się wydarzy, może takie się zdarzyć, ale jak i wszystko, jak i to, że może być koniec świata jutro, nie? Że wszystko może być, ja zawsze biorę wszystkie warianty, tylko ja wiem, że jak tak się zdarzy, to i tak będzie ogromny plus dla mnie, bo kurwa ja jestem człowiek, który w chuj nie lubię przegrywać. Jak naprawdę on da radę, że on, że on mnie tam położy, to ja wiem po prostu, że ja tak się przygotuję, że mnie nigdy nikt po prostu w M M A, ja po prostu zostanę gwiazdą w M M A. Normalnie zostanę gwiazdą, jeżeli kurwa naprawdę on, on będzie taki ziomek, że on kurwa mnie pokona.
No ale słuchaj, on już swoje przetrenował, to jak ty, e, jak jest w ogóle twój staż, e, jak ty się w ogóle czujesz tak jakby, wiesz, w walce, bo on nie dość, że cztery razy już wychodził do tej klatki, e, to też swoje godziny na macie spędził i pot też trochę wylał.
No to mu nie zabrać, bo tak jak, jakby, jak, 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 jakby jak na debila on nie wypadł, no to jednak tak jak mówię, że będzie wychodził piąty raz, czyli no kurwa teoretycznie no nawet psychicznie to piąty raz się przygotowuje, nie?
No tak, ja pamiętam do walki, z, jak z Castim walczył na piątce, to był zupełnie, nie wiedział gdzie jest. Więc wiesz, y, te takie debiuty to potrafią często, e, znaczy to nie był jego debiut, potrafią często w psychice tam gdzieś y, usiąść.
No właśnie to może być jedyne coś, co mnie zaskoczy, ale ja nie mogę do tego się przygotować, bo ja nigdy nie miałem emocji, ja nigdy nie wychodziłem do oktagonu, ja nie walczyłem, ja nie walczyłem w ringu w ogóle tak, żeby, no oprócz sparingów takich, nie? Także ja, ja, ja sobie zdaję sprawę, że teoretycznie będę miał na pewno emocji, których w chuj się nie spodziewam, tylko oczywiście mnie przygotowują, nie? No to, no wiesz, no jak mi zabraknie tlenu, wszystko robimy, żeby nie zabrakło, ale powiedzmy, zabraknie tlenu akurat przez ten, nie wiem, stres, bo który mi wejdzie dokładnie w oktagonie, nie? Jeszcze coś. No kurwa, będę radził sobie na bieżąco, no w sensie to już też, to, no do tego już się nie przygotujesz teoretycznie. Ja, ja robię teraz tlenowo, robię wszystko, tlenowo czuję się dobrze, no mówię, dwa tygodnie nie trenuję przez to, że czuję się bardzo dobrze. Jak wychodzę sobie na, na treningi, czuję się kurwa bardzo dobrze, dobrze się ruszam. No jak tak się wydarzy, mówię, no tak jak, tak jak mówisz, debiut pierwszy raz, zabierze mi dużo siły, stres, to wszystko.
No kurwa, będę radził tam na bieżąco, tak jak wiesz, no tak jak kurwa też nie liczysz na to, że wyskoczy kurwa pies i zacznie cię gryźć. Po prostu no już musisz sobie poradzić, tak jakby, wiesz, no musisz poradzić.
Na koniec powiedz mi jeszcze, yy, Kasjusz pomaga coś, chociaż yy, podpowiada albo w treningach?
Tak, tak, od wczoraj na przykład z Jack Danielsem przyszedł.
O. I jak wam się trenowało wspólnie?
Kurwa, długo.
<laughs> Widać.
Ja ci powiem naprawdę, on ma, on ma potężne treningi, bardzo długie, ja bym powiedział nawet maratony delikatnie, <laughs> kondycyjne. No i kurwa to mi też trochę przeszkadza, bo ja nie jestem przygotowany na takie treningi jeszcze.
Cały czas mówimy o Jacku.
<laughs> Cały czas o, o strategii Kasjusza.
Okej. No dobra, coś na koniec masz do dodania widzom albo w stronę Krychy?
Nie, Krycha niech kurwa spierdala, a do widzów e, mówię, że tak. Mister Sasza, kanał na YouTube i wbił tam nowy filmik, teledysk. Nie jest to diss na mefedroniarza, pomimo że tam jest kurwa słówko o mefedronie, ale wbijacie, zrobiłem to z Iwanem piętnaście cent, każdy go teraz już kojarzy i dawajcie znać co tam jak.
Dzięki wielkie i powodzonka. Dzięki.
Yeah, taking these chances. They wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them off for ransom.